Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy schab po grecku. Mam tu trzy plastry, takie centymetrowe schabu. Schab rozbiję i później opruszymy solą i pieprzem. Będziemy jeszcze potrzebować jedną pietruszkę, kawałek selera, jedną marchewkę, jedną cebulkę i kawałek por. I to drobno możemy rozdrobnić robotem lub możemy zetrzeć na tarce o dużych oczkach. Będziemy doprawiać solą i pieprzem. Tutaj mam trzy łyżki majonezu i jedną łyżkę taką dużą koncentratu pomidorowego. Teraz rozbijam mięso. Mięso już mam przygotowane. <clears throat> Opruszam solą i pieprzem. Mięso możemy sobie przygotować na noc i później zrobimy schab. A tutaj na patelni podsmażam cebulę na łyżce tłuszczu i dodaję pozostałe warzywa rozdrobnione. Podlewam niewielką ilością wody i będę dusiła dziesięć minut. Też doprawiamy solą i pieprzem. I dziesięć minut pod przykryciem. Podlewam niewielką ilością wody. Warzywa już odparowałam płyn. Dodaję koncentrat pomidorowy i mieszam. Zawsze doprawiamy do własnego smaku. Możemy tutaj dodać świeżych ziół, zielonej pietruszki, <clears throat> szczypiorku, koperku. Doprawiamy do własnego smaku. Tak, i mam przygotowane. I teraz rozłożymy na mięsie.
Ja miałam takie dosyć duże kotlety. Jeżeli mamy mniejsze, to dzielimy tak, aby tą powierzchnię tych kotletów zakryć lub zwiększamy proporcje warzyw. Tak, mam przygotowane, a majonez przełożyłam do worka cukierniczego i zrobimy takie na wierzch. I schab będziemy piekli czterdzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. I schab wędruje do piekarnika. I tak oto schab po grecku jest gotowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Schab po grecku.